Z Ewangelii według świętego Jana. Piłat zatem powiedział do niego: a więc jesteś królem. Bardzo ciekawe jest to, że Piłat na początku rozmowy mówi do Jezusa: czy ty jesteś królem żydowskim? Na koniec zaś tej rozmowy, podczas której Jezus wyraźnie zaznacza, że jest królem na niebie i na ziemi, Piłat odpowiada: a więc jesteś królem, i nie dodaje już tego przymiotnika królem żydowskim. Piłat, wydaje się, zrozumiał, że Jezus mówi o królowaniu dużo bardziej uniwersalnym niż królowanie nad jednym narodem. O królowaniu nad całym wszechświatem, nad historią, nad dziejami, nad każdym człowiekiem, nad tym człowiekiem, który jest tu i teraz, ale także nad wszystkimi pokoleniami przed i po Jezusie, po Jego czasach. Piłat więc temu uniwersalizmowi Królestwa Jezusa Chrystusa daje wyraz, kiedy mówi: a więc jesteś królem. Nie dodaje królem żydowskim, bo sam Jezus nie nazywa siebie królem żydowskim. Królowanie Jezusa nie odnosi się do żadnego konkretnego narodu i do żadnego konkretnego czasu i do żadnej konkretnej przestrzeni. Królowanie Jezusa jest ponad, poza to wszystko. Niektórzy badacze Pisma Świętego twierdzą, że kiedy Piłat napisał jako przedstawiciel Cezara tabliczkę w trzech językach oficjalnych Cesarstwa Rzymskiego, po łacinie, w grece i w języku Żydów, a na tabliczce tej napisał Król Żydowski, to tak jakby wydał oficjalny dokument państwowy proklamujący Jezusa jako króla nad narodem wybranym. Wydaje się, że o ile z biblijnego punktu widzenia, czy z punktu widzenia historyków może mieć to jakieś znaczenie, o tyle teologicznie trzeba rozumieć, że Jezus pojmuje swoje królowanie zupełnie inaczej niż my. Jego królowanie to służba. Dziękuję Wam, żeśmy razem te słowa Świętej Ewangelii rozważyli i zapraszam serdecznie na jutro.